Cześć, w dzisiejszym odcinku test Motorola Moto G osiemdziesiąt sześć Power. Uwielbiam politykę cenową Motorola z ostatnich lat. Producent nie ma problemu z mocnym przecenianiem urządzeń, które kończą swój sklepowy żywot, dzięki czemu wiele sprzętów marki przoduje w moich osobistych rankingach najbardziej opłacalnych smartfonowych zakupów. Tak powinni robić wszyscy. Ale cóż, życie to nie bajka. Sprawdźmy, jak w konkurencji z wyprzedażowymi pobratymcami radzi sobie znacznie świeższa Moto G osiemdziesiąt sześć Power. Power w nazwie w przypadku Motek tradycyjnie już oznacza potężną baterię. Nią zajmiemy się jednak jak zawsze na końcu. Najpierw pozytyw. Zwiększonej pojemności ogniw nie widać z zewnątrz. Smartfon ma osiem i siedem dziesiątych milimetra grubości. Może nie jest to najsmuklejszy profil, szczególnie w obliczu chwilowej mody na Airy, Slimy i Edge, ale na pewno nie przeszkadzający w codziennym użytkowaniu i po wzięciu w dłoń wydający się po prostu zwyczajnym. Design jednoznacznie musi kojarzyć się z Motorolą, jego cechy charakterystyczne to płynnie wyłaniająca się z plecków wyspa aparatów oraz odważne wersje kolorystyczne przygotowane przy współpracy z Pantone. Tym razem są ich cztery. Korpus jest płaski i łączy matowe wykończenie z dwoma lśniącymi paskami z przodu i z tyłu, więc telefon efektownie błyszczy w świetle, mimo że ramki ekranu nie są do końca równe, podbródek jest odrobinę większy, to na pewno należy je uznać za niewielkie, a smartfon całościowo w mojej ocenie wygląda nowocześnie i powiedziałbym, że stylowo. Połyskujące elementy umieszczono też wokół dwóch obiektywów i przy okazji one nie odstają jakoś bardzo, ale szkło jest ewidentnie narażone na uszkodzenia, bo odstaje najbardziej. Zalecam więc na nie uważać. Uważać powinno się też na taflę na froncie. Motorola podaje, że to Gorilla siedem i, ale telefon noszony w kieszeni podczas około miesięcznego testu łapnął dwie brzydkie i głębokie rysy. Dbam o wszystkie smartfony tak samo i takich kwiatków na ogół nie widuję. Zalecam zatem dokupienie folii zabezpieczającej. Korpus jest plastikowy, plecki to w tej wersji kolorystycznej bardzo przyjemne, miękkie w dotyku tworzywo udające jakąś tkaninę, nie brudzące się i nie rysujące w ogóle. Moto dodaje też na gratisie dopasowane kolorystycznie twarde etui i to wszystko jest na plus. Producent chwali się również odpornością na upadki, zmiany temperatury i ciśnienia zgodnie z wojskową normą M I L S T D osiemset dziesięć H oraz na zalania, co potwierdzają certyfikaty I P sześćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć. A ja pochwalę jeszcze rozmieszczenie i to, jak klikają klawisze. Zatem za zewnętrzne Moto G osiemdziesiąt sześć Power dostaje ode mnie mocne siedem i pół na dziesięć, bo smartfon wygląda bardzo dobrze, jest poręczny i nie boi się przeciwności losu, wtedy gdy zapakuje się go w etui i oklei folią. Ekran urządzenia ma dość standardowy obecnie sześć i sześćdziesiąt siedem setnych cala w proporcjach dwadzieścia na dziewięć i podwyższoną względem norm rozdzielczość tysiąc dwieście dwadzieścia na dwa tysiące siedemset dwanaście, którą Moto nazywa Super H D. Ostrość wyświetlanego obrazu jest więc świetna, przy gęstości na poziomie czterystu czterdziestu sześciu pikseli na cal. Matryca jest P O L E D owa, dziesięciobitowa, co oznacza, że wyświetla miliard kolorów, jest odświeżana maksymalnie w stu dwudziestu hercach, w progach nieco jeden herc, wspiera treści w H D R dziesięć plus i ma deklarowaną jasność szczytową na poziomie czterech tysięcy pięciuset nitów. W realu w automacie osiąga jakieś tysiąc pięćset, co ciągle jest wynikiem bardzo dobrym i umożliwia pełną czytelność nawet w jasnym słońcu. Da się także dopasować temperaturę barwową i nasycenie kolorów. Do pełni szczęścia brakuje mi tylko legitnego Always on Display.
Motorola stosuje półśrodek w postaci ekranu uśpienia, który jest wywoływany puknięciem albo poruszeniem. Szkoda, wydaje mi się, że Always on Display to już branżowy standard. Od strony wydajności zaś europejski wariant modelu pracuje na ośmiordzeniowym czteronanometrowym Mediateku Dimensity siedem tysięcy trzysta, rozpędzającym się do dwóch i pół gigaherca z grafiką Mali G sześćset piętnaście, a wersja dostępna w polskich sklepach ma dwanaście gigabajtów RAMu i dwieście pięćdziesiąt sześć giga dysku, rozszerzalnego kartami microSD. Pamięci to najpewniej odpowiednio L P D D R cztery X i U F S dwa dwa. Wypada przy okazji zwrócić uwagę, że Moto G osiemdziesiąt sześć Power towarzyszy siostrzany model Moto G osiemdziesiąt sześć. Bardzo, bardzo, bardzo podobny, przy czym bez niespodzianki, z wyraźnie mniejszą baterią i także z mniejszą ilością RAMu, ośmioma gigabajtami. Ja wprawdzie nie miałem z nim do czynienia, ale miał kolega youtuber Mirek Mazanec i on mówi, że te cztery gigabajty różnicy są widoczne na co dzień pod postacią odczuwalnie gorszej płynności działania. Zatem nie pomylcie sprzętów, tańszy model Moto G osiemdziesiąt sześć to nie to samo co Moto G osiemdziesiąt sześć Power. I wracając do tego ostatniego, wydajność mierzona w testach benchmarkowych wskazuje, że smartfon wygrywa wyraźnie na przykład z wyprzedażowymi Moto Edge pięćdziesiąt Fusion i Edge pięćdziesiąt Neo. Jest gdzieś na poziomie na przykład Nothing Phone'a trzy A Pro czy Realme czternaście Pro Plus i przegrywa co nieco z Motorola Edge pięćdziesiąt Pro, a znacznie bardziej z Samsungiem Galaxy A pięćdziesiąt sześć. Co oznacza, że moce obliczeniowe zgadzają się z ceną sprzętu. W codziennym użytkowaniu smartfon działa bardzo sprawnie, pojedyncze przycięcia animacji w interfejsie zdarzają się rzadko, dopiero przyciśnięty ciężkimi apkami zaczyna się co nieco męczyć. Nigdy jednak na tyle, żeby to jakoś mocno przeszkadzało. Generalnie jest dobrze. Nie odnotowałem też mocnego nagrzewania się, które jakoś negatywnie wpływałoby na pracę sprzętu. Idąc dalej, Moto G osiemdziesiąt sześć Power pod koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego pracuje na Androidzie piętnaście i ma poprawki bezpieczeństwa z maja. Tyle jeśli chodzi o obietnicę szybkich aktualizacji łatek. Na papierze to odpowiednio dwie kolejne wersje systemu i cztery lata. W realu widać jak jest. Android jest przykryty lekką, sprawną i bardzo wygodną nakładką od Motorola. To, co w niej lubię najbardziej, to zebranie wszystkich dodatkowych funkcji w jednym miejscu, plus opisanie ich w jasny i prosty sposób, tak żeby nikt się w nich nie zgubił i mógł sam zdecydować, czy będzie z nich korzystał, czy nie. Mowa na przykład o bardzo praktycznych w mojej ocenie gestach, rozszerzonej personalizacji z ładnymi animowanymi tapetami, czy dodatkowym panelu agregującym wiadomości o nazwie Hello You. Co ciekawe, G osiemdziesiąt sześć Power nie ma żadnych z funkcji Moto A I, którymi Motorola chwali się przy okazji modeli flagowych. Znalazłem jedynie Gemini, które jest zaszyte w Androida, więc od motki nie zależy. Dostęp do telefonu można przyblokować prostym i nie do końca pewnym skanowaniem twarzy w dwa D oraz czytnikiem linii papilarnych zatopionym w ekranie, znacznie bezpieczniejszym, wystarczająco szybkim i celnym. Od strony funkcji audio smartfon wyposażono w zero gniazd mini jack i dwa głośniki, grające z wyraźnym przestrzennym pogłosem. Pochwalić mogę też to, jak są donośne, ale barwa, mimo sygnowania marką Dolby Atmos, jest po prostu przeciętna. Dość standardowo brakuje jej niskich tonów. Jeśli chodzi o fotomożliwości, smartfon ma dwa aparaty z tyłu. Moduł główny ma pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden dziewięć, autofokus dual pixel i optyczną stabilizację obrazu.
I to brzmi dobrze. Drugie oczko to ośmiomegapikselowy szeroki kąt z polem widzenia sto osiemnaście stopni, przysłoną dwa dwa i także z autofokusem. Więc jeśli zachodzi taka potrzeba, można przy jego pomocy pstryknąć fotkę makro. Czym jest ten trzeci obiektyw? Bóg raczy wiedzieć. Motorola tego nie podaje. Wydaje się więc, że to po prostu atrapa. Jeśli tak, to trochę wstyd. Myślałem, że takie ściemnianie już wyszło z mody. W interfejsie jest zaś wszystko, co potrzebne. Dostęp do obiektywu Google, przypięty na stałe dwukrotny hybrydowy zoom, zupełnie ładny filtr oraz tryby. I tak, zarówno profesjonalny, jak i nocny współpracują z oboma aparatami. Co ciekawe jednak, nie znalazłem koloru spotowego, czegoś, z czym smartfony Motorola fotograficznie kojarzą mi się od bardzo dawna. Jeszcze dziwniejsze jest to, że producent chwali się tą funkcją w samouczku. A w aspekcie jakości zdjęć, w dzień mam do powiedzenia w zasadzie tylko pozytywne rzeczy. Aparat główny pstryka foty szczegółowe, kontrastowe, ale z zupełnie dobrą rozpiętością tonalną, z bardzo ładnymi nasyconymi kolorami oraz rozsądnym wyostrzaniem. Dwukrotne przybliżenie także wypada bardzo dobrze, myślę, że wiele osób dałoby się nabrać, że ono powstaje przy pomocy teleobiektywu. A za tymi efektami dzielnie próbuje nadążać szeroki kąt. Nie wychodzi mu to perfekcyjnie, bo jednak osiem megapikseli to osiem megapikseli, tego się nie przeskoczy. Ale kadry są ostre od krawędzi do krawędzi, rejestrowane barwy są równie ładne. Sprawnie działa też H D R, gdy fotę cyka się pod światło. To, co wypada słabiej, to wygrzebywanie detali z cieni i ustalanie temperatury kolorów z modułem głównym. Jedne albo drugie zdjęcia są na ogół nieco zimniejsze. Po zmroku nadal jest bardzo dobrze, szczegółów jest mnóstwo, zdjęcia są ostre jak brzytwa, w tym na pewno pomaga optyczna stabilizacja. Odwzorowywanie barw jest poprawne. Czepnąć mogę się natomiast trybu nocnego. W mojej ocenie on nie robi po prostu nic, ani w przypadku aparatu głównego, ani szerokokątnego. Można więc po prostu robić zdjęcia w automacie i myślę, że będziecie z nich zadowoleni. Podobnie wypowiem się o aparacie na froncie. On ma trzydzieści dwa megapiksele, światło dwa dwa i stały fokus i konsekwentnie produkuje wyraziste, pełne szczegółów selfiaki z poprawną ostrością i ładnymi kolorami, nie gubiąc się także podczas pstrykania portretów z rozmytym tłem. Tak to powinno wyglądać w sprzęcie tej klasy. Na koniec tego segmentu zostało nam jeszcze wideo. Wszystkie aparaty Moto G osiemdziesiąt sześć Power nagrywają filmy w cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę i to jest duży plus. Smartfon pozwala przełączać się pomiędzy modułami w trakcie rejestrowania wideo i dość sprytnie robi to skokowo, zamiast próbować maskować przejścia podczas płynnego zoomowania. Ono jest widoczne, gdy korzysta się z przybliżenia cyfrowego. Pochwalić mogę jeszcze ponownie ładne kolory i dobrą rozpiętość tonalną, zganie zbyt mocne wyostrzanie skutkujące bardzo widocznymi szumami, a ze stabilizacją jest tak, że na dwoje babka wróżyła. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków zaskakiwała mnie pozytywnie, w dziesięciu procentach rozczarowała sromotnie. I doprawdy nie wiem, dlaczego akurat w tych, a nie innych okolicznościach. Zerknijmy jeszcze na łączność. W najbardziej podstawowym aspekcie. Tak, przez telefon rozmawia się wygodnie i nie ma z tym problemu. Zerkając głębiej, smartfon obsługuje sieci pięć G, jest dual SIM-em z obsługą eSIM-ów, ma Bluetooth pięć cztery, Wi-Fi sześć i oczywiście N F C, między innymi do płatności zbliżeniowych. Nie ma za to podczerwieni. A na sam koniec została nam rzecz najważniejsza w przypadku akurat tego smartfonu, czyli bateria. Power w nazwie odnosi się do jej pojemności. Ona ma aż sześć tysięcy siedemset dwadzieścia miliamperogodzin Czyli że wyraźnie więcej niż powiedzmy standardowe pięć tysięcy w tej klasie. I co ciekawe, to jest najpewniej ogniwo litowo-polimerowe, nie węglowo-krzemowe, co przekłada się na jakieś dziesięć czternaście godzin włączonego ekranu w cyklu mieszanym, czyli że na dwa i pół dnia pracy. Do trzech pewnie też da się dobić, a mnie rozładować tego sprzętu w jeden dzień się nie udało. G osiemdziesiąt sześć Power w tym aspekcie zatem dowozi. Smartfon obsługuje maksymalnie trzydziestowatowe ładowanie po kablu, co oznacza jakieś siedemnaście procent w kwadrans, trzydzieści pięć w pół godziny i całość w półtorej. Powiedziałbym, że to wynik ok dla takiej pojemności. Wsparcia dla ładowania bezprzewodowego nie ma. A podsumowując, Motorola Moto G osiemdziesiąt sześć Power kosztuje obecnie około tysiąc czterysta złotych i w tej cenie ma naprawdę solidną konkurencję z niemal każdej strony. Telefon w mojej ocenie jednakoż się broni. Wygląda bardzo dobrze, ma świetny ekran, wystarczający procesor, przyjemny interfejs i solidne aparaty, a do tego tę jedną wyróżniającą cechę. Świetny czas pracy. Sprzedażowo mogą mu obecnie szkodzić wyprzedażowi pobratymcy, tacy jak Edge pięćdziesiąt Fusion, w niektórych kwestiach słabsi, ale za to pięć stów tańsi. Myślę więc, że Moto G osiemdziesiąt sześć Power przepoczwarzy się w świetny wybór zakupowy, jak zgubi ze dwie albo trzy stówki z obecnej ceny. Tak czy siak jednak smartfon mogę po prostu polecić. Co wy sądzicie o testowanej dzisiaj Motorola Moto G osiemdziesiąt sześć Power? Na ile czas pracy na jednym ładowaniu jest dla Was ważny przy wyborze telefonu? Czy jest to kwestia najważniejsza, czy gdzieś tam powiedzmy w którejś kolejności? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie testowanego dzisiaj urządzenia, to oczywiście również zapraszam do sekcji pod filmem. Jeśli odcinek się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę i możecie również zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Trzymajcie się, cześć!